W życiu ma być miło. Słyszałaś takie opinie? I co o tym myślisz? Co myślisz o tym, żeby robić wszystko, żeby w życiu było miło? Ja jak słyszę takie zdanie, to zaraz się zastanawiam, okej, spoko, ale komu ma być miło? Mi? Innym? Za jaką cenę? Czy to się da? Czy to realne? Pewnie, że tak, pewnie, że my chcemy, żeby było miło. Ale co to oznacza, że jest miło? Czy to oznacza, że wszyscy jesteśmy zadowoleni? Czy to oznacza, że w naszym życiu jest idealnie? Czy to oznacza, że nic złego nas nie spotyka? Co to dla ciebie znaczy, że w twoim życiu jest miło? Jak myślę sobie, że w życiu ma być miło, to od razu też przypominają mi się wszystkie te kobiety, którym było bardzo, bardzo trudno stawiać granice i być asertywnymi właśnie dlatego, że w przekonaniu, że ma być miło, one przede wszystkim skupiały się na tym, żeby było miło innym. Przychodzą mi też do głowy osoby, które myśląc o tym, że im ma być miło, ignorowały przekraczanie granic innych osób. I po prostu te granice przekraczały. Miło. Bardzo ciekawe to jest podejście, co to znaczy być miło, że ma być miło. Że ja mam być miła? Zawsze? Za wszelką cenę? Też wtedy, kiedy ktoś mnie rani, kiedy ktoś mnie dotyka, kiedy coś robi, ktoś robi coś, co jest kompletnie sprzeczne z moimi wartościami? No właśnie. Hmm. Co ty myślisz o tym, że ma być w życiu miło? Daj znać w komentarzu pod tym nagraniem.